Znajdujemy się właśnie w Wojewódzkiej Bibliotece Publicznej w Opolu, gdzie ma miejsce wydarzenie Bingo w strefie gier. Kochani, pakujcie swoje manetki i wyruszajcie z nami w głąb materiału. Zapraszam do oglądania! Bingo to klasyczna gra towarzyska, w której liczy się odrobina szczęścia, refleks i przede wszystkim dobry humor.
Taka rywalizacja między tymi innymi uczestnikami, że się po prostu, no, chce się wygrać po prostu. I ja myślę, że nie tylko dla młodzieży. Ja akurat nie jestem młodzieżą, ale lubię wszelakie gry planszowe.
Zasady są giga proste. Otrzymujemy planszę z liczbami, gdy prowadzący losuje kolejne numery, zaznaczamy je na swojej kartce. Kto pierwszy ułoży odpowiedni układ i zawoła bingo, ten wygrywa.
Według mnie jest dla każdego, w każdym wieku, nie jest głównie dla starszych osób i myślę, że każdy powinien spróbować. Najbardziej mnie wciąga, jak już mam z dwa numery ostatnie i czekam tylko, aż mogę krzyknąć bingo.
Tego typu wydarzenie tworzy idealną atmosferę do zapoznania nowych osób oraz możliwość rywalizacji z nimi, oczywiście w zabawnym wydaniu.
Najbardziej lubię bingo za to, że pojawia się taki element suspensu, losowości i tak naprawdę nigdy nie jesteśmy w stanie przewidzieć, jak ta gra się zakończy. Wydaje mi się, że to jest taka aktywność, która pasuje tak naprawdę dla wszystkich grup wiekowych, tak więc niezależnie od tego, w jakim jesteśmy wieku, myślę, że można dołączyć do bingo. Mamy tak typowo dzień bingo, natomiast w inne dni pojawia się także u nas Feniks. Mamy także taki cykl rodzinnych spotkań, na których animujemy typowo gry dla dzieci. Tak więc każdego dnia jest coś dla kogoś.
Wspaniali ludzie, miła atmosfera, zdrowa rywalizacja. Kochani, nic tylko krzyknąć głośno bingo! Ja się z wami żegnam. Jakub Żak, SETA TV!